7 produktów spożywczych, które pomagają zapobiegać skurczom nóg u seniorów. Silniejsze i zdrowsze mięśnie. Czy zdarzyło Ci się kiedyś obudzić w środku nocy z intensywnym bólem w nodze, czując, jak mięsień kurczy się bez kontroli? Jeśli tak, nie jesteś sam. Około 75% seniorów regularnie doświadcza skurczów mięśni, a co gorsza, wiele z tych epizodów może prowadzić do upadków, złamań, a nawet długotrwałych hospitalizacji. Mało kto jednak wie, że kluczem do redukcji tych bolesnych skurczów może być odpowiednia dieta, która wzmacnia mięśnie i zapewnia spokojniejszy sen. Tak, to co jesz, ma ogromne znaczenie. W tym artykule poznasz 7 najlepszych produktów spożywczych, które pomagają zapobiegać skurczom i utrzymać mięśnie w dobrej kondycji. A to nie wszystko. Dowiesz się także, które 3 produkty mogą sabotować Twoje zdrowie, choć prawdopodobnie spożywasz je na co dzień. Na koniec mamy dla Ciebie specjalny przepis, idealny dla osób po 50. roku życia, które pragną większej witalności i energii każdego dnia. Skurcze mięśni, nie tylko chwilowy ból, ale także sygnał ostrzegawczy. Skurcze mięśni to nie tylko nagły, intensywny ból. Mogą one znacząco obniżyć jakość życia i sygnalizować głębsze problemy zdrowotne. Najczęstszym pierwszym objawem jest gwałtowny, silny ból, który pojawia się niespodziewanie, zwłaszcza w nocy lub po długim czasie bez ruchu. Często ból jest na tyle dotkliwy, że budzi osobę ze snu i uniemożliwia natychmiastowe rozluźnienie mięśni. Kolejnym objawem skurczów jest widoczny skurcz mięśnia. Podczas epizodu skurczu mięsień staje się twardy w dotyku, a nawet może się kurczyć i drżeć, powodując jeszcze większy dyskomfort. Napięcie to może trwać od kilku sekund do nawet kilku minut, pozostawiając mięsień wyjątkowo sztywnym. Niektóre osoby odczuwają mrowienie lub lekkie uczucie ciepła w obszarze mięśnia tuż przed wystąpieniem skurczu. Może to być znak ostrzegawczy organizmu, wskazujący na problemy z krążeniem lub niedobór kluczowych minerałów. Nawet po ustąpieniu skurczu często występuje długotrwała bolesność i osłabienie mięśnia. Wiele osób skarży się na trudności w normalnym chodzeniu po ataku skurczu, odczuwając większą wrażliwość i zmniejszoną siłę mięśni. Co więcej, jeśli skurcze zdarzają się regularnie, zwłaszcza w nocy lub po niewielkim wysiłku, może to oznaczać odwodnienie organizmu lub niedobór ważnych składników odżywczych, takich jak potas i magnez.
najlepszych produktów spożywczych zapobiegających skurczom mięśni. 7. Produkty mleczne. Produkty mleczne, takie jak jogurt i twaróg, są niezbędne dla zdrowia kości i mięśni, pomagając zapobiegać skurczom nóg u seniorów. Badania wskazują, że regularne spożycie tych produktów może zmniejszyć częstotliwość skurczów nawet o 60% dzięki wysokiej zawartości wapnia. W 100 gramach tych produktów znajduje się około 120 mg wapnia, co wzmacnia mięśnie i kości, przyczyniając się do aktywnego starzenia się. Tradycyjna polska dieta ceni nabiał i zachęca do jego codziennego spożycia. Włączenie jogurtu i twarogu do diety to mądry wybór w profilaktyce skurczów mięśni, szczególnie zalecany dla seniorów. 6. Orzechy i nasiona. Spożywanie orzechów i nasion, takich jak orzechy włoskie i migdały, jest kluczowe dla zapobiegania skurczom mięśni u seniorów, ponieważ są one bogatym źródłem magnezu. Dane wskazują, że 55% seniorów, którzy regularnie spożywają te produkty, rzadziej doświadcza skurczów. W 30 gramach orzechów znajduje się około 100 mg magnezu, co pomaga utrzymać zdrowie mięśni. W kuchni polskiej orzechy są szeroko wykorzystywane i cenione. Włączenie ich do codziennego jadłospisu wspiera równowagę elektrolitową, poprawia funkcjonowanie mięśni i wzmacnia organizm, stanowiąc skuteczną ochronę przed skurczami. Piąty. Ryby. Ryby takie jak śledź i łosoś są bogate w witaminę D i niezbędne dla prawidłowego wchłaniania wapnia, co pomaga zapobiegać skurczom nóg u seniorów. Badania wykazują, że 68% osób starszych, które regularnie spożywają ryby, zauważa poprawę zdrowia mięśni. Te produkty, mocno obecne w polskiej kuchni, dostarczają także kwasów tłuszczowych omega-3, które zmniejszają stany zapalne i wzmacniają mięśnie. W 100 gramach ryb znajduje się około 15 mikrogramów witaminy D. Regularne spożywanie śledzia i łososia jest skuteczną strategią utrzymania zdrowych i sprawnych mięśni, wysoce korzystną dla zdrowia. 4. Buraki. Buraki to kolorowe i bogate w składniki odżywcze warzywo, idealne do zapobiegania skurczom nóg u seniorów. Dzięki wysokiej zawartości potasu i magnezu wspomagają funkcjonowanie mięśni i zmniejszają częstotliwość skurczów. Badania pokazują, że 58% seniorów, którzy regularnie spożywają buraki, odczuwa poprawę kondycji mięśni. W 100 gramach buraków znajduje się około 305 mg potasu, co wspiera równowagę elektrolitową i wzmacnia mięśnie. Powszechnie wykorzystywane w polskiej kuchni, buraki są wszechstronne i smaczne. Ich codzienne spożywanie to skuteczna strategia utrzymania zdrowych mięśni i profilaktyki skurczów. T.
Szpinak. Szpinak to prawdziwy superfood, niezbędny dla zdrowia mięśni i zapobiegania skurczom nóg u seniorów. Bogaty w magnez i wapń, wspiera prawidłowe funkcjonowanie mięśni, redukując częstotliwość skurczów nawet o 65%, jak wykazują najnowsze badania. Szpinak jest szeroko stosowany w sałatkach i daniach gotowanych, dostarczając kluczowych składników odżywczych dla mięśni i kości. Spożywanie 100 gramów dziennie zapewnia około 79 mg magnezu i 99 mg wapnia, przynosząc organizmowi znaczące korzyści. To praktyczny i odżywczy wybór w zbilansowanej diecie seniorów. Banany, owoc znany i niezwykle skuteczny. Banany to wszechstronny i niezwykle wartościowy produkt w profilaktyce skurczów nóg u seniorów, dzięki wysokiej zawartości potasu. Badania wykazują, że 70% seniorów, których dieta jest bogata w potas, doświadcza mniej skurczów mięśni. Ten owoc, łatwo dostępny także w Polsce, dostarcza energii i wspomaga utrzymanie silnych, zdrowych mięśni. W 100 gramach banana znajduje się około 358 mg potasu, co czyni go niezwykle polecanym przez dietetyków. Spożywanie jednego banana dziennie poprawia funkcjonowanie mięśni i zmniejsza ryzyko skurczów, będąc istotnym elementem zbilansowanej diety dla seniorów. Bataty, numer 1 w profilaktyce skurczów. Bataty to tradycyjny i pożywny produkt, kluczowy w zapobieganiu skurczom nóg u seniorów. Dzięki wysokiej zawartości potasu wspomagają równowagę elektrolitową i prawidłowe funkcjonowanie mięśni. Badania pokazują, że 62% seniorów, którzy regularnie spożywają bataty, rzadziej cierpi na skurcze. W 100 gramach batatów znajduje się około 420 g potasu, a ich obecność w polskiej kuchni stale rośnie. Regularne spożycie batatów wzmacnia mięśnie, poprawia ich wytrzymałość i pomaga zapobiegać dyskomfortowi. To praktyczny i smaczny wybór, wspierający zdrowe starzenie się i dobrą kondycję mięśni. Niektóre popularne produkty spożywcze w Polsce mogą zwiększać ryzyko skurczów mięśni u osób starszych. Ogórki kiszone i inne produkty o wysokiej zawartości soli mogą być szczególnie szkodliwe, ponieważ nadmiar sodu prowadzi do odwodnienia i zaburza równowagę elektrolitową, co sprzyja skurczom mięśni. Kolejną grupą produktów, które mogą negatywnie wpływać na zdrowie mięśni, są wędliny i kiełbasy, takie jak kiełbasa wędzona.
Zawierają one konserwanty, tłuszcze nasycone i niewielką ilość istotnych minerałów, co może osłabiać krążenie krwi i utrudniać rozluźnienie mięśni. Słodycze rafinowane, w tym popularne pączki, również mogą mieć negatywny wpływ, ponieważ nadmiar cukru powoduje gwałtowne skoki i spadki poziomu glukozy we krwi, prowadząc do osłabienia mięśni i niedoboru magnezu w organizmie. Aby uniknąć skurczów i utrzymać zdrowe mięśnie, warto wybierać produkty bogate w potas i magnez, takie jak bataty, owsianka oraz odpowiednio zmineralizowana woda. W celu wzmocnienia mięśni i zapobiegania skurczom nóg u seniorów doskonałym rozwiązaniem jest przygotowanie odżywczego koktajlu bogatego w kluczowe minerały. Wystarczy zmiksować dojrzałego banana, jedną łyżkę pestek dyni, jedną łyżkę płatków owsianych, jedną łyżeczkę miodu, 200 ml mleka migdałowego lub zwykłego, 5 migdałów oraz szczyptę cynamonu. Powstały napój jest gładki, kremowy i wyjątkowo smaczny. Doskonale nadaje się na śniadanie lub zdrową przekąskę w ciągu dnia. Dzięki wysokiej zawartości potasu, magnezu i wapnia wspomaga zdrowie mięśni, poprawia krążenie i redukuje stany zapalne. Aby osiągnąć najlepsze efekty, należy pamiętać o odpowiednim nawodnieniu oraz regularnych ćwiczeniach rozciągających. Daj znać w komentarzu, z jakiego miasta oglądasz ten materiał. Czy znałeś już te informacje? Chętnie przeczytam Twoją opinię.